Hej, nazywam się San, wracamy do Dragon Age Początek. Idziemy na kolejne piętro, już trzecie. Okej.
Nie, e, będę mieć potem koszmary.
Aż nie widzę jakieś, nie wiem, mutacje na słupach? Nie wiem, co to jest.
Pora na... Wszystko jest tak, jak sobie życzyłeś. Nasza miłość i nasza rodzina są czymś więcej, niż oczekiwałeś.
Jakiś demon.
Słyszałaś coś, kochanie?
To nic, mój drogi. Dzieci skończyły...
Pośpiesz się, dzieci będą chciały.
Zaraz przerywasz nam w intymnym momencie. A ja nie lubię, jak ktoś mi przeszkadza. Szczęście jest urokliwe. Wszystko, czym rozkoszują się śmiertelnicy, ma w sobie pewną... Dałam mu to, czego zawsze pragnął. Cóż w tym złego? Emocje są nieu...
Zwykle jednak wywołuje je coś prawdziwego, prawdziwe wydarzenie.
Widziałam jego samotność.
Ona karmi się jego najgłębiej skrywanymi pragnieniami.
Nikt poza mną nie potrafiłby zajrzeć mu w serce. Sam nie był w stanie tego zrobić. Spełniam jego marzenia. Dostaje wszystko, czego zapragnie. Czy to on jest mo- Jesteśmy partnerami. Daję mu to, czego nikt inny dać mu nie może, a poprzez niego mogę doświadczyć, jak być śmiertelnikiem.
Wolności nie można dać. Ten templariusz musi ją sam odnaleźć. Czego się nauczy, jeśli mu pomożesz? Niczego.
Nasze myśli i dusze są ze sobą złączone. Większość moich sił pochłania podtrzymywanie tej więzi. Jestem... Niczego od ciebie nie chcę. Mam, czego mi trzeba. Proszę tylko, byś zostawił nas w spokoju. Może tak, może nie. Masz moje podziękowania.
Czy należało tak postąpić? Może i nie, lecz...
Chodź, ukochany. Pójdź.
No i tyle. Nie ze wszystkimi demonami trzeba walczyć. Zresztą ja to nie lubię templariuszy. Im ich mniej, tym dla mnie lepiej.
Chodźmy dalej.
Oczywiście.
Pułapka przed nami.
Oczywiście.
Kolejni wariaci.
Uciekaj, póki możesz.
Jest jednak rozwiązanie.
O, odebrał mi wytrzymałość całą.
Zakończmy to.
Podróżując z tobą nie można narzekać na nudę.
Nigdy nie lubiłam tej części.
Zrobione. Tak. Dobrze.
Pozwól, że ja to zrobię. Jak sobie życzysz.
Cholera. Za niski poziom umiejętności. Niestety.
O, goście, zabawiłbym was, ale nie chce mi się.
Przystojnie.
Ale dlaczego nie wolałbyś położyć?
Musimy.
Nie będę słuchać twych ku...
Nie poddawaj.
Dlaczego walczysz?
Chyba jednak poddaliśmy się. Teraz będzie bardzo ciekawy moment. To chyba jedna z najciekawszych rzeczy w tej grze. O ile to jest to, o czym myślę.
Witaj, przyjacielu! Walczyliśmy w słusznej sprawie i zwyciężyliśmy! Radujmy się!
Ach, tu jesteś. Chyba ci nie przeszkadzam, co? Martwy? Ja? Chciałem tylko upewnić się, że jesteś tu szczęśliwy w Weishaupt. Te wspaniałe komnaty wybudowali pierwsi szarzy mrocznych pomiotów już nie. Odnieśliśmy wielkie zwycięstwo. Pokonaliśmy arcydemona i puściliśmy ich podziemne kry. Szarzy strażnicy zostaną opiekunami historii. Będziemy snuć opowieści i głupie dziecko. Dałem ci tak wiele, a ty rzucasz mi to. Wygląda na to, że usatysfakcjonować cię może tylko wojna i śmierć.
Nie dogadaliśmy się.
Nie skończy się to dla ciebie dobrze.
Ale słabiaki.
Dobrze.
Dobrze się spisaliśmy.
Piedestał pustki. Idziemy dalej.
Kim jesteś? Nie. Widzę, że nie jesteś demonem. Jesteś taki jak ja. Gratuluję wydostania. Nie. To miejsce pozbawia cię wszystkiego. Na... Nie, stąd nie sposób się wydostać. Widzisz tamten piedestał? Zbadałem. Sam demon gnuśności znajduje się na centralnej wyspie. A kiedy to ustaliłem, myślałem, że gdzieś mnie to zaprowadzi. Udałem się więc na... Zawsze pojawia się jakaś przeszkoda. Już widzisz ścieżkę, ale nie możesz na... Ja nie wiem. Jest wielu śniących. Niewiele o nim wiem. Ja... Mogą przybierać różne kształty, ale z całą pewnością... Ale najpierw musisz się do nich dostać. Ja... Ja nie dałem rady. Niewiele. Nie można powiedzieć. Demony mają swoje hierarchie. Grają we własne gierki, a śmie... Demon, który nas tu przetrzymuje, włada prawdą. Łatwo nas nie wypuści. O ile w ogóle. Nic nie osłabia twego ducha, co? Nie wiem, czy cię... Nie...
No dobra. Chodźmy dalej. Czy jest tutaj coś przydatnego? Chyba nie. A przynajmniej ja nic nie widzę.
Oczywiście. Dobrze. Tak.
Teleportujemy się.
Ja po prostu chcę się stąd wydostać! Pomocy!
Oczywiście.
Okej. To nie było trudne.
Muszę zwolnić.
Dziękuję, ale zabij Jewenę, demonicę, która tu rządzi. Istnieją pewne drzwi. Drzwi, które widzę. Weź moją moc. Ocal pozostał. Zrób mi...
Okej. Możemy się zamieniać w szczura, niestety umarł nasz towarzysz. A tutaj coś jest? Tak to ładnie wygląda. Chyba nic.
Zrobione. A, dobrze się spisaliśmy.
O, kolejny portal. A, co to jest?
Jak zechcesz.
Duchy i demony. Ale dużo tekstu. Jeszcze jeden. Trochę mnie przypiekł.
Jak zechcesz.
Czyżbym zrobił kółko?
Coś się stało, prawda? Wyglądasz jakoś inaczej.
Chyba wszystko jest ok.
Co się st- Naprawdę? Czy to pomogło? Widziałem jakieś norki. Byłeś wy... Ja... Jesteś... Dużo od... Myślisz, że mógłbyś nauczyć się przybierać in...
Okej, teraz możemy iść dalej. Płonąca wieża, inwazja mrocznych pomiotów. Niech będzie... Hmm, ciężka decyzja. Inwazja.
Uuu. To było fajne.
Tak. Nie ugnę się! Kolejny martwy wróg.
Boże, ile ich tu jest.
Chcesz umrzeć? Zaraz ujrzysz prawdziwą moc.
Okej. Najpierw zabiję te demony, potem pójdę właściwym korytarzem.
Gin! Wiedziałem, że nie przegramy.
O, chyba tędy nie przejdę. Przez ten płomień. Spróbuję, ale wątpię. No, nie da się. Dobrze, że zapisałem. Hmm. Czy było tu gdzieś przejście dla myszy? Chyba nie. A jednak tu jest. Którą wybrać? O cholera, widzą mnie.
Dobrze. Ha! Dobrze się spisaliśmy. Tak.
Kolejny ogień.
Zrobione. Jak zechcesz. Chcesz umrzeć?
No, trochę oberwałem. Hmm, tutaj też ogień, to nie da rady.
Zrobione. Zapłacisz za to! Nie pozostawiasz mi wyboru. Precz! Dobrze.
Nie ma tu zbyt wielu rzeczy do podnoszenia.
Tak, tak. Muszę być cicho. Nie znajdą mnie tutaj.
Musimy uderzyć natychmiast! Gin szybko! Oczywiście.
Jak on sobie radzi? Całkiem dobrze.
Niech tak będzie. Oczywiście. Teraz umrzesz!
Już ich nie ma, ale nie wszystkich. Daję ci swoją mądrość. Pozwoli ci widzieć.
Co dostałem? Ducha. Fajnie, fajnie. Masywne drzwi. Mysia dziura. Okej, czyli tutaj już się nie przejdzie, bo nie mam odpowiedniej formy. Tutaj były drzwi dla ducha jakieś.
Okej. Idzie nieźle.
Czy to już naprawdę?
Esencja siły woli. No, zwiększa statystyki. Strasznie powolny ten duch.
Zrobione.
A tam się nie dostanę. Chcę dostać się do tych drugich duchowych drzwi w tej lokacji. Być może są tam kolejne bonusy do statystyk. Aha, tu w ogóle nie ma innego przejścia niż przez te duchowe. Nie fajnie.
Co zrobiłeś? Poczułem, jakby ziemia poruszyła mi... Naprawdę? Zabijając tego demona musiałeś coś otworzyć. Być może... Jak mógłbym ci pomóc? Ja nie wiem. Ale najpierw musisz...
To już słyszeliśmy.
Pewnego razu znalazłem przejście, bo praktycznie każdy tutaj jest. Każdy ze śniących może dysponować. Nawet teraz mógłbym się zmniejszyć i przejść na drugą stronę. A jeśli można zmienić się na tyle, by pójść jedną...
Okej, więcej się od niego nie dowiemy.
Oczywiście.
Chyba w ten sposób uda mi się dotrzeć do tych drzwi. Albo i nie.
Okej, są. Esencja zręczności.
Jak zechcesz. Oczywiście.
Gdzie ten ognik poleciał?
Wiedziałem, że nie przegramy.
Straszny labirynt. Czy ja dobrze poszedłem? Aha, muszę iść tędy i olać te drzwi. Jeżeli chcę wrócić.
Tak.
Teraz póki pamiętam, jeszcze raz wrócę do tej inwazji i zobaczę, co jest za kolejną dziurą, którą wcześniej pominąłem. Kolejny punkt. Jeszcze templariuszem zostanę. Tutaj był ogień, a mi chodzi o tą dziurę. Jest kawałek do przejścia, ale trudno.
Czyżby one się odnawiały? Być może. Dosyć irytująca sprawa.
Jak śmiesz! Jak zechcesz.
A, muszę dziurą, a nie tędy. One się nie odnawiają, tylko po prostu chyba mnie nie było wcześniej w tym pomieszczeniu. Jest esencja sprytu. Zawsze coś. Warto sobie zwiększyć statystyki. O, jako szczur spadła mi kondycja i siła. Okej, to już wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich. Hej!